Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani parafianie, sercem każdej wspólnoty parafialnej jest świątynia. Teraz, kiedy w posłuszeństwie dla wezwania pasterzy w większości pozostajecie w domach, utrzymujecie duchową łączność z naszą świątynią parafialną. My tu odprawiamy msze święta, tak w niedzielę, jak i w dni powszednie. Podczas każdej mszy świętej śpiewamy suplikacje Święty Boże. Także codziennie trwamy przed Najświętszym Sakramentem od godziny piętnastej w kościele. Na zakończenie adoracji Najświętszego Sakramentu błogosławimy Panem Jezusem na cztery strony świata. To błogosławieństwo jest szczególnie dla naszej parafii, ale także dla całej Polski, dla całego świata. Drugi raz to błogosławieństwo na cztery strony jest po wieczornym różańcu, tym o dwudziestej trzydzieści, gdzie modlimy się z księdzem Krzysztofem, tak jak kapłani w innych kościołach. Trwamy na modlitwie, pamiętamy o Was, pamiętajcie także o nas. Oprócz modlitwy staramy się też w miarę możliwości pomagać. Zgłosili się wolontariusze, pomogliśmy, wolontariusze pomogli w zakupach naszym parafianom, a tak na zewnątrz też próbujemy pewne działania podjąć. Ksiądz Krzysztof prosił o to, aby przynosić wodę, którą potem zawiózł na stadion, a ze stadionu wiemy, ta woda jest przekazywana na, do szpitala zakaźnego jako pomoc chorym, szpitalom też. Kochani, nie upadajcie na duchu, chociaż jest czas trudny, ale Pan Bóg tych, którzy przy Nim trwają, wyprowadzi mocną ręką z każdej opresji. A Matka Boża, no tak jak mamy zawołanie z Maryją w nowe czasy, no przyszły takie nowe czasy i pod tym względem, ale Maryja nas także przez nie przeprowadzi. Trwajcie przy Bogu i przy Maryi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.